Halo? Halo, czy to rok dwutysięczny? Tak, a o co chodzi? Kosmetyki wam uciekły! Pomyłka. Wiem, że na ten film czekaliście długo. <laughs> Wystarczająco długo. Porozmawiajmy o kosmetykach Selfie Project. Do testu marki zbierałam się niechętnie. Kręciłam się w okolicy półek i nie wiedziałam, po co sięgnąć. Próbowałam coś wybrać, ale ostatecznie wracałam jedynie z przemyśleniami na temat tych kosmetyków. I chyba czas je podsumować. Mam kilka zarzutów, przez które nie zdecydowałam się na dłuższe testy. Przede wszystkim produkty w ogóle nie są dla mnie ciekawe. Nie kuszą mnie żadnymi fajnymi substancjami aktywnymi, formułami. Nic. Zima. Zwróciłam jednak uwagę na to, że firma ma duży wybór maseczek peel off. Nie jestem ich wielką fanką, ponieważ one nie za bardzo działają. Ogólnie jako rodzaj, nie że te konkretnie. Mogą wygładzić buzię, faktycznie tam jakiś meszek czy suche skórki zdejmą, ale jeśli chodzi o pory, to ich nie oczyszczają tak, jak to sobie wyobrażamy. Porów nie da się tak po prostu wyciągnąć. Zalegający łój sięga zbyt daleko w głąb skóry. Kurka denaturka kiedyś porównała to do wepchnięcia plasteliny do rurki i wyciągania jej przyklejając taśmę. No, tak nie za bardzo to działa. Jeszcze co do maseczek, to bardzo zdenerwowały mnie te brokatowe. Brokat jest idealnym przykładem mikroplastiku, który zanieczyszcza środowisko. Po co go dodawać? Żeby się błyszczało przez kilka minut? Bez sensu. To takie produkowanie zupełnie zbędnych śmieci. Mogę nawet zrozumieć użycie saszetek, bo niektórych maseczek nie da się zrobić w słoiczku ze względu na zbyt szybkie zasychanie. Ale brokat to coś, bez czego przecież możemy się obejść. Ech, jakbyście chcieli posłuchać więcej o mikroplastiku, to dajcie znać. Złość na bok, idziemy do kolejnego produktu. Taka maseczka panda. Jest dość droga, więc liczyłam, że coś fajnego tutaj znajdę. No i jedyne, co mnie tu zainteresowało, to ekstrakt z bambusa i węgiel aktywny. A skład wcale nie jest krótki. Konkurencyjne maseczki mają w tej cenie chociażby betainę, trehalozę, oleje, hydrolaty, witaminy i tak dalej. Selfie wypada przy nich po prostu słabo. Produkt nie jest więc zły sam w sobie, ale konkurencja jest znacznie lepsza. Skład wcale nie musi być bogaty, aby był dobry. Można zrobić coś minimalistycznie, ale ciekawie. Następny produkt. Chusteczki do demakijażu no make-up. Są kompletnie nie w moim guście kosmetycznym. Siarka w produkcie do demakijażu? Okej, to fajny składnik, ale nie przekonuje mnie przy zmywaniu na przykład tuszu do rzęs. Myślę, że ten produkt może zbyt łatwo podrażnić. Swoją drogą nie podoba mi się, że producent chwali się brakiem na przykład parafiny czy parabenów, ale dodaje bardziej kontrowersyjne donory formaldehydu. Nie wchodząc w szczegóły, po prostu to spora niekonsekwencja. Lecimy dalej. Kremy mnie nie zainteresowały, ponieważ są dla mnie za mało wartościowe. Bałabym się o przesuszenie. Żeli do mycia buzi nie mogłam przetestować, bo mam zbyt wrażliwą skórę. A jeden ma takie długie konserwanty, które mnie podrażniają. Te takie metylo...
Methylisothiazolinone.
metylociastoliny.
A ten drugi ma substancję myjącą, za którą nie do końca przepadam, bo czuję po niej ściągnięcie. Tak przeważnie. Oczywiście cały czas mówię tutaj o moich odczuciach. Jeśli Wy lubicie te produkty, to okej. Nie jestem żadną wyrocznią i najważniejsze jest dla mnie to, abyście Wy byli zadowoleni ze swojej pielęgnacji. Wiecie co? Bardzo, ale to bardzo nie lubię krytykować produktów. Wiem, że stworzenie kosmetyku i trafienie z nim do tak dużego sklepu jak Rossmann to ogromny wyczyn i chciałabym za każdego trzymać kciuki. Ale chcę być też sprawiedliwa. Nie chcę chwalić przeciętnego produktu za bycie poprawnym, jeśli dosłownie na półce obok macie coś lepszego i to w dokładnie takiej samej cenie. Teraz nawet mając piętnaście złotych w kieszeni macie wybór. Czasem wystarczy poczekać na promocję, aby w takiej cenie kupić sobie coś super. Najchętniej bym tę markę po prostu pominęła, ale tak dużo osób prosi mnie o opinię na ten temat, że chcę być z Wami szczera. Nic nie polecam. Czułabym się źle, szukając na siłę pozytywów. Tutaj czegoś mi zabrakło. Jakbym cofnęła się do roku dwa tysiące piątego, gdzie wrażenie robiły kolorowe i młodzieżowe opakowania. Co prawda markę pozostawiam z negatywną oceną, ale nie kończę jej tematu. Liczę na produkty, które będę mogła Wam polecić z czystym sumieniem. Teraz wiele firm przechodzi zmiany. Liczę, że i tutaj pojawi się coś ciekawego. I to nie jest tak, że te kosmetyki są złe, tylko konkurencja jest po prostu lepsza. Jeśli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!